Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Grzegorz Kumiszcza i Marta Sobieszek.
Marta Sobieszek.
Marta jest e, współwłaścicielką studia S nine, ja również jestem współwłaścicielem i zapraszamy Was do kolejnej realizacji. Realizacja e, zrobiona w Gorzowie Wielkopolskim, województwo lubuskie.
Tak.
Nowoczesny dom, e, zobaczcie w środku, jak to wygląda. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Pamiętasz tą realizację? Piękna, piękna współpraca, bo klienci wyjątkowi.
Jasne.
Może zrobimy tak, że zaczniemy od kuchni, co myślisz? Poopowiadalibyśmy trochę.
Jasne.
Zostawiam to w Twoje ręce, także zaczynamy.
Cieszę się. Kuchnia, jak w wielu domach, jest jej sercem i, i tutaj też tak jest, bo właściciele tego domu kochają być razem, uwielbiają gotować. Już dzisiaj wiemy, że wyspa będzie powiększona, bo tak wiele czasu tutaj spędzają, że przydałoby się więcej blatu roboczego. Co jest jeszcze ważne w tym wnętrzu? Już na pierwszej rozmowie padło to, co istotne, czyli ma być prosto, czysto, nowocześnie, z klimatem, ale bardzo praktycznie, bo Dorota jest osobą, która uwielbia czystość, uwielbia, żeby, zresztą my tu jesteśmy w zasadzie od ponad roku, kiedy oni się wprowadzili, wszystko wygląda jak nowe. To jest świadectwem tego, że tak jest, więc tym bardziej się cieszymy, że sprostaliśmy oczekiwaniom, bo to wnętrze jest takie, jakie oni chcieli. Pokażę Wam coś jeszcze. Tutaj mamy spiżarnię. I to jest to miejsce, w którym są ukryte wszystkie potrzebne produkty. Więc założenie, żeby było czysto i praktycznie, zostało w pełni spełnione.
Rzeczywiście w tych takich kuchniach e, robionych pod potrzeby to jest ważne, żeby to miejsce do przechowywania było. Tutaj też biorąc pod uwagę rzeczywiście standardy e, Doroty i Bogdana, zresztą przemili ludzie, znamy się od wielu lat. E, tutaj bardzo też było ważne dla nich, żeby było intymnie, ale też e, no, może nie powiedzieć sterylnie, ale po prostu czysto. I dlatego też w momencie, kiedy Dorota, która lubi gotować, uwielbia swoją kuchnię, tam nam, tak nam zresztą powiedziała, a Bogdan siedzi w salonie i mówi, kurczę, nie chcę czuć, jak gotujesz ryby. Więc zdecydowaliśmy się i to był świetny pomysł na to, żeby zastosować dwa okapy. Jeden to jest okap tutaj przysufitowy, który jest podłączony, a drugi to jest okap wbudowany. To jest firma Novi, włoska firma, która, ja może zaprezentuję, bardzo dobrze się sprawdza w takich pomieszczeniach, gdzie rzeczywiście chcemy mieć po prostu bardzo dobrą wchłanialność. Więc no, kuchnia jest bardzo, bardzo nowoczesna. Same sprzęty, kawiarka, Piekarnik, mikrofala, no tutaj tak jakby są na najwyższym poziomie i rzeczywiście no myślę, że spełniają w stu procentach to, co sobie założyliśmy i założyli klienci. Dodatkowo ta kuchnia, pamiętasz, ona miała być totalnie otwarta.
Tak.
I rzeczywiście Bogdan, jak mówił o tym, że on nie chce tych zapachów, stwierdziliśmy, że założymy jeszcze tutaj drzwi. Drzwi, które są przesuwane, które całkowicie zasłaniają tą, tą przestrzeń, ale z drugiej strony to widać, że są przezierne, czyli też tak jakby nie tracą ze sobą kontaktu, zawsze mogą po prostu ze sobą korespondować. Także piękny element i na pewno bardzo praktyczny. Przejdźmy do salonu. Ty, Marta, powiedziałaś wcześniej, że kuchnia to serce domu, chociaż to też jest, myślę, sprawa bardzo indywidualna. Ja z kolei i, i myślę, że Bogdan tak samo w tym wypadku uważa, że to sercem domu e, powinien być salon. Tutaj w tym salonie spędza czas no, cała rodzina. Bogdan e, z Dorotą już są osobami, które no, mieszkają same, dzieci mają już swoje biznesy, funkcjonują sami, ale mają swoje dzieci. Więc tak jakby tutaj w tym salonie dzieje się najwięcej. Stąd e, zaprojektowany był tutaj bardzo duży stół. Stół, który jest trzymetrowy, szeroki, gdzie tutaj pomieści wiele naczyń, wiele osób. Z kolei salon jest też tak zaprojektowany, żeby cała ta przestrzeń była skupiona w jednym miejscu. Oprócz tego tutaj tworzy ten efekt antresola, którą widzicie u góry. Tutaj też mieliśmy dwa takie aspekty, które mieliśmy do, do, do rozegrania, bo jedno to był element estetyczny, a drugi bezpieczeństwa. Tutaj było bardzo ważne, że jak będą dzieci po prostu biegały sobie po, po całym domu, żeby było bezpiecznie, żeby się nie przedostały na przykład tutaj na dół, żeby nie spadły, więc tutaj wszędzie są porobione szklane balustrady. Nawet tutaj, kiedy przechodzimy do, do schodów, tutaj też w każdym jednym elemencie są te balustrady zrobione. Cały salon jest przepięknie położony, w ogóle cały dom, bo jest z widokiem na jezioro. I to jest, myślę, taki...
Tak, nie, nie można o tym zapomnieć, bo ja pamiętam, my z Dorotą i z Bogdanem to nawet wspólnie wybieraliśmy i uczestniczy, u, uczestniczyliśmy w wyborze działki. I ta natura, piękno, taka otwartość przestrzeni była dla nich bardzo ważna.
Tak, tak.
Więc no, tym bardziej cieszymy się dzisiaj, że po tylu latach mamy pełen efekt i tak jakby w każdym z etapów tego, tego procesu uczestniczyliśmy i, i byliśmy z nimi.
Zgadza się, zresztą dom tak jakby jest w środku skończony, ale przed nami, przed właścicielami domu jeszcze jest projekt ogrodu. On już jest zrobiony, zresztą przez firmę, z którą również współpracujemy. W tym roku właśnie będzie robiony ogród. Myślę, że dopiero będzie tak jakby cały efekt można zobaczyć w pełni. Przejdźmy się może trochę dalej. Co wy na to? To lecimy.
Sypialnia z założenia miała być bardziej klimatyczna, cieplejsza, bardziej subtelna, stąd mimo pięknego widoku mamy delikatną firankę, która lekko kumuluje światło.
Ale też tak jakby jest przezierna, bo to jest bardzo ważne, że ona tak jakby robi tą intymność, ale rzeczywiście e,
Kontynuację widoku mamy i ten efekt tej, tej przestrzeni, która jest na zewnątrz, jakby wchodzi do środka. I sypialnia jest takim przedsionkiem do, do dwóch pozostałych pomieszczeń, które są e, bardzo ważne. Uważam, że marzeniem e, każdej kobiety jest mieć taką garderobę. I tutaj ona była bardzo przemyślana, bo mamy zastosowaną dużą ilość szuflad, wieszaków. Część e, na wprost jest podświetlona, tak żeby mm, wyeksponować te najpiękniejsze rzeczy, ale też żeby mm, szukając czegoś odpowiedniego było po prostu widać, co jest w środku.
W całym tym domu robione były meble na zamówienie przez naszą firmę i stolarnię i robiliśmy też niektóre rzeczy po prostu pierwszy raz, jeśli chodzi o rozwiązania, nawet tym takim akcentem, który tutaj się zjawił i był dla nas ciekawym, że tak powiem, do zrobienia, było to wszystko wykonane ze szkła, więc klejenie na klej U V tak jakby tutaj dla nas był świetnym doświadczeniem, no ale z drugiej strony efekt też jest piękny. Łazienka w tym domu, przy sypialni, przy garderobie to nie jest taka standardowa łazienka. Pełni bardziej ona rolę salonu kąpielowego. Piękna, duża wanna, no tutaj naprawdę dużą, że tak powiem, robotę, chociaż to jest kolokwialnie powiedziane, aczkolwiek no, naprawdę robi wrażenie. Jest tutaj piękny żelandor, który jest metrowy. Dwie osobne szafki, piękne wykończenia, jeśli chodzi o baterię. Tutaj firma Noken z porcelanozy, wyjątkowo biżuteryjne elementy, które tak jakby tworzą tutaj całość. No i ta podłoga to jest coś, co też tak jakby tutaj robi efekt.
Zastosowaliśmy świadomie matową tą podłogę, żeby była praktyczna, żeby nie było ślisko. Ściany są już z tego samego materiału, ale w wykończeniu polerowanym, po to z kolei, żeby zrobić odbicia, żeby było bardziej elegancko.
I wbrew pozorom wnętrze, które wydaje się takie no bardzo, bardzo bogate, jest praktyczne i to rzeczywiście możemy połączyć. No bo tacy oni są i myślę, że to było najważniejsze.
Tak, tak właśnie chciałam to powiedzieć, że idealnie to wnętrze pasuje do ich potrzeb, do charakteru, do tego, jacy są. Jest to taki kompromis pomiędzy klasą, pomiędzy statusem, a praktyką, twardym <laughs> osadzeniem na, na ziemi. No i, i to, przed, to wnętrze przedstawia sposób, jak oni żyją, jak funkcjonują. Jak jesteśmy w tej łazience, warto powiedzieć, że tuż za tymi drzwiami mamy istotne w wielu, <laughs> w przypadku wielu osób.
Tak, normalnie bym zrobił, żeby was tu zaprosił, ale tego nie zrobię, bo to już jest bardziej techniczne pomieszczenie, ale rzeczywiście też jest na to miejsce.
Jest tam po prostu pralnia. Nie pokazujemy tego wszystkiego. Mamy drzwi, za drzwiami jest szafa, w której jest pralka, suszarka, przestrzeń na ręczniki, na pościel, miejsce na deskę do prasowania. To jest coś, o czym czasami się nie myśli, a jest bardzo istotną częścią życia.
Schody, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, one są z barierkami, fakt, że przeszklonymi, ale totalnie bezpiecznymi. I tutaj jest warto zaznaczyć, że one są wiszące, tak jakby to też jest piękny efekt. No i tutaj e, widok stąd. To jest coś, co no, robi największe wrażenie, bo rzeczywiście antresola w domu e, daje przestrzeń. Tutaj stąd e, widać będzie za chwilę piękne zielone drzewa, już widać jezioro. No i tutaj również na pewno będzie Bogdan, bo to jeszcze jest element nieskończony, będzie miał swoją bibliotekę, uwielbia czytać, więc będzie mógł się relaksować z tak pięknym widokiem. Tutaj jest to miejsce, o którym nie będziemy też dużo mówić, bo to jest miejsce przeznaczone dla dzieci, chociaż fajnie wiedzieć, że takie może się tu znaleźć. Zabawki, różnego rodzaju kosze, pluszaki, tam też jest specjalna szafa zrobiona dla dzieci z namiotem plus telewizor. To jest wnętrze dla wnucząt, które tak jakby również mają wygenerowane miejsce specjalnie dla nich w tym domu.
Tak, i, i plan jest taki, że to miejsce rośnie razem z nimi. Dzisiaj jest ich raj zabawkowy, a za chwilę już jest miejsce na telewizor, na biurko, na inną sofę. Jak dorosną, też będą miały tutaj swoją przestrzeń, taką, żeby spełniała ich oczekiwania.
I rzeczywiście już projektując ten dom, myśleliśmy o tym, że w razie czego, nawet gdyby tutaj miały, mieli przyjeżdżać goście, to też jest bezpośrednio i dzieci z tego korzystają, łazienka przy, przy bawialni, także kolejny piękny element i praktyczny. Tutaj ta praktyczność jest znowu ważna. Rzeczywiście tutaj kafle są matowe, bardzo łatwe w utrzymaniu, duża kabina prysznicowa, także tutaj też jest na pewno fajnie tym dzieciom spędzać czas, kiedy po prostu kończą zabawę najzwyczajniej w świecie. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, rzeczywiście tutaj przydała nam się pomoc naszych firm współpracujących. Na dzień dzisiejszy projektowany jest ogród. Projekt zresztą mamy tutaj. Już się nie mogę doczekać. Na pewno będzie prześlicznie, praktycznie i z widokiem na to piękne jezioro. Także tutaj oprócz tego, że klienci będą mogli spędzać czas w domu, to przedłużeniem będzie taras z pięknym widokiem. Także myślę, że będzie ekstra.
I, i za chwilę będziemy mieli efekt końcowy.
Myślę, że i zainspiruje Was to wnętrze, nas bardzo. Budowa tego domu trwała ponad półtora roku, robiony był całkowicie od podstaw. My ze swojej strony razem z Martą zapraszamy Was do siebie, do studia. Opowiemy Wam o tym, jak pracujemy. Możecie przyjść do nas, zrobić oczywiście wycenę projektu za darmo. Powiemy Wam, jak tworzymy świadome wnętrza i zapraszamy do siebie do współpracy.
Zapraszamy i jednocześnie bardzo dziękujemy Dorocie i Bogdanowi, że mogliśmy skorzystać z tego pięknego wnętrza, pokazać je Wam.
I pochwalić się tak naprawdę naszą owocną współpracą, z której na dzień dzisiejszy my jesteśmy zadowoleni albo dumni, a oni cieszą się z tego, że mają swoje świadome wnętrze.
Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają te filmy. Będziemy nagrywać dla Was tego więcej. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście zadawajcie je pod spodem. Zapraszamy jeszcze raz i do zobaczenia.
Do zobaczenia.